No więc Max, dzisiaj był twój trzeci mecz na tegorocznych Mistrzostwach Świata Elity i jak ocenisz, który z tych trzech był najtrudniejszy?
O, każdy jest ciężki. My nie patrzymy, jak wyniki są. My gramy, żeby być lepiej od mecza do mecza i zobaczymy, jak będzie teraz. Jutro gramy Polskami, musimy też tak samo grać. Nie będzie tak łatwo.
Zdobyłeś dzisiaj pierwszego gola w tym spotkaniu i widać było, że otworzył on ten worek z bramkami, ale myślisz, że dodał wam on takiej pewności siebie i dlatego wygraliście tak wysoko?
O nie, ja myślę, że cała drużyna bardzo ładnie grała dzisiaj. To nie tylko ja, że gola strzeliłem albo JJ, co dwie, jeden gol strzelił, a Lukas. My musimy grać jako drużyna bardzo dobrze i zobaczymy. I potem jutro tak samo musimy grać i <laughs> zobaczymy, jak będzie.
No właśnie, już jutro spotkacie się z Polakami. Czy ten mecz będzie miał dla ciebie jakieś większe znaczenie?
Będzie miał, cała rodzina będzie tu, kolegi, rodzina, babcia, kuzynki. To będzie trochę, <laughs> jak się mówi, nerwus jestem, nerwozy, jak to się mówi, no.
A będą kibicować Polsce, czy właśnie wam?
Ja nie wiem, naprawdę. Mama i tato chyba <laughs> dla mnie, a zobaczymy, jak rodzina będzie. Spytam się jutro. <laughs> Nie wiem jeszcze.
To jak oceniasz szanse Polaków na tym turnieju? Mamy jeszcze możliwość utrzymania się?
O, zobaczymy. Mają jeszcze mecz z Kazachstanu i zobaczymy. Jak to się mówi? I hope, że oni wygrają, ale zobaczymy, to nie jest moja sprawa, ale ja cisnę kciuki dla Polski, dla Polaków. <laughs>
A co powiesz o atmosferze, która panuje tutaj na hali? Podoba ci się?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Każdy tu dla nas, nasze fans też bardzo ładnie to robią, od innej drużyny też, to jest specjalnie tu być, bardzo ładnie.